Okej, ten miesiąc jest dziwny. Głównie przez same ruchy Blizzarda, które jeszcze kilka tygodni temu wydawałyby się nie do pomyślenia, a dziś stają się rzeczywistością. Jednak co mam na myśli? Cóż, chodzi mi o sam fakt rozdawania masowo darmowych skinów dla graczy, jak i również hejt firmy na Marvel Rivals, co prawdopodobnie doprowadziło do decyzji zatrudnienia jednego z byłych pracowników P V E z powrotem do Blizzarda. A żeby tego było mało, to dochodzi tu jeszcze premiera Poe dwa, które kompletnie deklasyfikuje Diablo cztery, przez co sama gra jest obecnie darmowa na Battle kropka necie do trzeciego stycznia. Oj, warto było czekać, aby zrobić ten odcinek. I tak, w tym materiale podsumujemy sobie wszystkie działania Blizzarda od czasu wydania Marvel Rivals, gdyż to właśnie wtedy firma zaczęła najbardziej panikować, a przynajmniej tak twierdzą gracze. Przy okazji, jeśli podobają wam się moje filmy, to zachęcam was do subskrypcji tego kanału, gdyż naprawdę mocno to motywuje. No ale dobra, już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od omówienia Marvel Rivals, do którego co niektórzy gracze mieli o dziwo wątpliwości. Co było raczej spowodowane tym, że większość graczy patrzyła na sam tytuł bardziej jak na Paladinsy, a nie jak na realną konkurencję dla Overwatcha. Jednak gdy sam Marvel Rivals w końcu zadebiutował, automatycznie stał się jednym z hitów, w którego nawet teraz na Steamie gra około czterysta tysięcy osób. Gdzie przypomnę, jest to tylko jedna platforma, ponieważ samą grę możemy również zagrać na PlayStation czy Xboxie. Także raczej nikogo nie powinien dziwić fakt, że Marvel Rivals w tak krótkim czasie osiągnął tak duży sukces, co prawdopodobnie nie umknęło również uwadze Blizzarda, który zaczął robić wszystko, aby utrzymać graczy przy sobie, lecz w dość marny sposób, gdyż sama firma poszła tak naprawdę po najmniejszej linii oporu, dając graczom masę darmowych kosmetyków, czy to na Twitchu, czy w samej grze za wyzwania. I tak wiemy, może ktoś powiedzieć, że okej, są święta i być może chcieli nam po prostu zrobić przyjemność, dając różne rzeczy za darmo. Jednak mimo wszystko dziwi mnie fakt, że tak jak wcześniej mieliśmy po max cztery dropy z Twitcha, tak teraz mieliśmy ich łącznie dziesięć, co wcześniej nigdy nie miało miejsca, a przynajmniej ja nie pamiętam. No ale dobra, ktoś zaraz powie, co ma sam Twitch do grania w Overwatcha. Cóż, teoretycznie nic, aczkolwiek podbija to znacząco statystyki na samej platformie, jeśli chodzi o oglądanie Overwatcha, pokazując jednocześnie, że sam tytuł nie odstaje tak bardzo od swojej konkurencji. Przy okazji, żeby wam lepiej wyjaśnić, o co mi chodzi, to w tym momencie, kiedy nagrywam ten materiał, Marvel Rivals ogląda na Twitchu sześćdziesiąt trzy tysiące osób, podczas gdy samego Overwatcha tylko trzynaście, co umówmy się, jest znaczącą różnicą.
Dodatkowo to, co również jest dość dziwne, to to, że sam skin pokazany na trailerze do Wdowy miał być dostępny wyłącznie w sklepie, jednak teraz jest on do zdobycia za darmo. A to i tak nie wszystko, ponieważ gracze zwrócili również uwagę na skin Katary do Mei z kolaba Awatara, którego to nie było na wcześniejszych leakach, przez co sami gracze wytykają Blizzardowi stworzenie na szybko dodatkowego skina, którego rozdali za darmo. I szczerze, nie da się ukryć, że firma w tym momencie działa po najniższej linii oporu, dając nam nowe kosmetyki z nadzieją, że to utrzyma uwagę graczy. Co raczej idzie im średnio, a sytuacji już na pewno nie poprawia wpis jednego z dyrektorów Blizzarda na Xie, dokładniej Mike'a Ybarry, który to zarzuca Marvel Rivals plagiat, grożąc im jednocześnie pozwem. A żeby tego było mało, to sam dyrektor daje przykład Black Widow jako kopię Widowmaker z Overwatcha, gdyż obie te bohaterki są snajperkami w grze, jak i mają Widow w nazwie. No trzymajcie mnie, bo tu skisnę. I tak, żeby było jeszcze śmieszniej, to powiem wam, że sam Overwatch podczas swojej premiery był również osądzany wielokrotnie o plagiat przez twórców Team Fortressa dwa, którzy zarzucali samemu Overwatchowi podobieństwo do niektórych postaci, broni, a nawet rozgrywki, gdzie przypomnę, w latach dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym to właśnie T F dwa był pierwszym, który zapoczątkował ten gatunek. Oj, już widzę komentarze ludzi z Team Fortressa pod tym odcinkiem. No ale wracając, to Blizzard szczerze ma spory tupet, żeby wytykać komuś plagiat w momencie, kiedy sami to robili i nie mówię tu tylko o Overwatchu. Przy okazji, jak jesteśmy już w temacie Valve, to jestem ciekaw, co będzie, gdy na rynek wyjdzie Deadlock, który również jest oparty na gatunku Hero Shooter. Tym bardziej, że sama gra, nawet teraz nie będąc jeszcze dostępną dla wszystkich, osiąga naprawdę dobre wyniki. I tak, jedną z plotek, które od jakiegoś czasu krążą po internecie, jest to, że Blizzard zatrudnia ponownie jednego z byłych pracowników odpowiedzialnych za P V E. Na co szczerze ja sam bardzo liczę, bo obecnie nie jestem w stanie znaleźć żadnej informacji potwierdzającą tą plotkę, co nie znaczy, że musi być to fake. Ponieważ sama firma może być już naprawdę zdesperowana i chwytać się obecnie wszystkiego, czego tylko może, aby utrzymać graczy przy Overwatchu. Aczkolwiek to nie ich jedyny problem, gdyż ten występuje również przy Diablo cztery, a wszystko z powodu premiery Poe dwa, które, umówmy się, ale gameplayowo wychodzi znacznie lepiej, przez co ludzie odchodzą z Diablo właśnie na rzecz Poe. Co ponownie nie umknęło uwadze Blizzarda, który zaczął robić wszystko, aby zatrzymać graczy przy sobie, dając im chociażby możliwość zagrania za darmo w Diablo cztery do trzeciego stycznia, a żeby tego było mało, to dali również nową klasę Spirytysta jako darmową dla każdego, mimo że ta była dostępna jedynie dla ludzi, którzy wykupili D L C Vessel of Hatred. I umówmy się, w tym momencie mamy szczyt desperacji Blizzarda, która dla nas graczy jest najlepszą rzeczą, jaka mogła nam się przydarzyć pod koniec tego roku. Ponieważ w tej chwili dwa z trzech kluczowych tytułów firmy radzi sobie gorzej od ich konkurencji, przez co ta zaczyna ponosić znaczne straty. Przez co teraz sam Blizzard ma obecnie dwa wyjścia. Albo zaczną słuchać w końcu graczy i będą faktycznie wprowadzać rzeczy, które poprawią w jakiś sposób rozgrywkę, tym samym sprzedaż samej gry, albo będą robić sobie po złości, nie zmieniając kompletnie nic, przez co obie gry będą coraz bardziej stratne. I umówmy się, ale dodanie do Overwatcha sześć na sześć lub dodanie do Diablo cztery jakichś nowych dungeonów nie rozwiąże teraz tego problemu. A sam Blizzard musi w końcu wziąć się w garść, bo jedyną marką, która im obecnie została i jeszcze nie jest przez nikogo przyćmiona, to sam Warcraft. Także podsumowując tą całą sytuację, uważam, że dla nas graczy jest to jedna z najlepszych rzeczy, jaka mogła nam się przydarzyć, gdyż obecnie Blizzard nie ma w końcu monopolu na swoje gry, a ma faktyczną konkurencję, z którą będzie musiał sobie jakoś radzić. Dzięki czemu my gracze powinniśmy dostawać o wiele więcej kontentu niż dotychczas. Aczkolwiek czy tak będzie, dowiemy się dopiero w przyszłym roku. Przy okazji przypominam, że jeśli lubicie moje materiały lub po prostu chcecie być ze wszystkim na bieżąco, to zachęcam was do subskrypcji tego kanału, a już powoli kończąc, to dziękuję wam pięknie za oglądanie tego odcinka, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.